Posłuchojcie, chłopcy, ô tyj miejscowości, w której sie nazwisko Żeromskiego mieści i pamiętnik na niej tyż został jego. Chto idzie, to spōmni miejsce Żeromskiego. Było mu przyjemnie i bardzo wesoło, ptŏskowie śpiewali przy dworku wokoło, bo dworek ôjca stoł przy małej dolinie, w której woda rzeką bez przestōnku płynie. A Stefan Żeromski był trochę swawolny, to chcioł, aby był ôd nauki wolny, a ôjciec go prosił wszystkiemu siłami:
Jŏ chcã, byś wyglōndoł pomiyndzy gościami.
A Stefan Żeromski doł słówko powoli:
Niech bo mnie już tatusia głowa nie boli.
Kŏzã ci sie uczyć, to ci na złe niy chcã, bo człowiek nieuczony to jest w poniewierce.
Przecież jŏ mōm rozum, ta radã dōm sobie. Mōm ôczy i nogi, tak se rynce ôbie. Ze tatusia kochōm, to ôsłuchać musã. Minōm wakacyje, to do szkoły rusã. Byndã sie tak uczył, zbiyroł rōżne wieści, co sie w mojej głowie prawie niy pomieści.
A jak skōńczył szkołę, to układoł ksiōnżki, bo przecie sōm miyszkoł blisko mojej wioski. Jŏ przecie z same jestem ôkolicy, to słychoł ô Żeromskim Kaśka spod Łysicy.
Przebiegam w marzeniu świętokrzyskie góry moje domowe, Łysicę, Strawczaną, Bukową, Klonową, Radostową i Kamień. Wciągam zdrowymi płucami tameczne powietrze, kryształ niewidzialny, niezmierzone, nieskazitelne, przeczyste dobro. Ta dolina to najściślejsza moja ojczyzna.
Tak wyznawał swą miłość i pamięć Puszczy Jodłowej patron naszej szkoły Stefan Żeromski.
Nazywano go sercem Polski i sercem nienasyconym.
Sumieniem narodu, pochodnią mroku, poetą miłości.
Każdy ma swoje miejsce ulubione w dzieciństwie. To jest ojczyzna duszy. Byłem na kawałku ziemi, gdzie mnie widziano ośmioletnim dzieckiem, gdzie miałem matkę, gdzie ojciec mój przeżył lat 11, gdzie tyle było szczęścia, tyle szczęścia i boleści tyle.
Owo miejsce miłości i ojczyzna duszy zapadły mu w serce na zawsze. To ciekoty u stóp Góry Radostowej patrzą na nas z kart jego książek.
Głogi z ludzi bezdomnych.
Wyrywy i wygnanka z popiołu.
Gawronki z syzyfowych prac.
Niemrawe z promienia.
Ciernie z urody życia.
Płotek z przedwiośnia.
To zawsze i tylko one, Ciekoty w Górach Świętokrzyskich.
Ciekoty, ciekoty z mądre te chaty, stoł tu kiedyś dworek przed dawnymi laty. Stoł tu kiedyś dworek przed dawnymi laty.
Mały biały dworek za górą się chowo, któro się nazywo Góra Radostowo, któro się nazywo. W ciche i pogodne wiecory i ranki słychać było tylko cichy sól Lubrzanki.
Słychać było tylko cichy sól Lubrzanki. Na zachód do dworu dwie góry się splata, tu Stefan Zeromski spędzał młode lata. Tu Stefan Zeromski spędzał młode lata.
Pilnie się unuceł, jak się mało zdarza, wyrósł na dzielnego, sławnego pisarza. Wyrósł na
dzielnego, sławnego pisarza.
To, co w sercu noseł, co myśli kogo, na co
Spojrzoł, wszystko opisowoł. Na co okiem spojrzoł, wszystko opisowoł. Chociŏż był studentem i uczonym chłopcem, kosieł zboże w polu wraz z Janem Łakomcem. Kosieł zboże w polu wraz z Janem Łakomcem.
Do dnia dzisiejszego słynie to nazwisko, bo pięknie opisoł Puszczę Świętokrzyską.
Bo pięknie opisoł Puszczę Świętokrzyską. Opisywał góry, ziemie, gleby żyzne, kochoł naród polski, kochoł swą ojczyznę. Kochoł naród polski, kochoł swą ojczyznę.
Pamiętam mój dom, staw, w którym łagodnie odbija się Łysica. Dworek nasz biały, prześlicznie dzikiem obrośnięty winem, ze swymi błyszczącymi oknami, z lipami, modrzewiami, wierzbami i gruszą. Uczułem, jak bardzo to miejsce kocham. Uczułem, że miłość do tego gniazda mojego jest niezmierzona.
Nie kochałem tak nic, jak moją wioskę kocham. Mój dom, mój strumyk, moje zarośla, tyle pamiątek na każdym kroku, każdy krzaczek, każda grudka ziemi mnie tak znajoma, przez lat 14 deptana. Mój Boże, mój Boże, ja nic nie chcę, ani sławy, ani walk. Daj mi mieszkać w starym naszym pokrzywionym dworku, wśród starych, tak dobrze mi znajomych wieśniaków.
Posłuchajcie, proszę, i wierzyć mi chciejcie, jak u nŏs przyjemnie, jak nōm miłe życie. Jak u nŏs przyjemnie, jak nōm miłe życie. Bo mieszkamy blisko piyknyj Łysej Gōry, którŏ szczytem siyngŏ prawie poza chmury, którŏ szczytem siyngŏ prawie poza chmury. Sōm jodły i sioki, chwiejące się brzozy, Gdzie się okiem rzuci, naokoło zboże, gdzie się okiem rzuci, naokoło zboże, sady owocowe, ogródki z kwiatami, żyjemy szczęśliwie całymi latami, żyjemy szczęśliwie całymi latami.
Imieniny mojej matki. Pamiętam, jak byłem ośmioletnim chłopcem, jak pisałem laurki. Pamiętam duży pokój w naszym dworze, piec, w którym płonie ogień, wicher huczący i drobne kropelki deszczu dźwięczące po szybach i siebie, deklamującego powinszowanie „Kochana mamo”, potem łzy jej, wielkie łzy miłości, jaką mnie kochała.
Jest w tych pracach taka piękna, wzruszająca scena, która wydarzyła się naprawdę.
Byłem w pierwszej klasie i jechałem na święta zielone do domu na dwa dni z matką. Była już wtedy chora bardzo, ale przyjechała po mnie. Jechaliśmy w ciepłą i widną noc w czerwcu. Droga tam idzie między olbrzymimi dwiema górami nad rzeką. I szło echo. Czuję na karku rękę matki, tę zawsze pieszczotliwą i aż nadmiernie czujną. I głos.
Czapka ci spadnie, studencie.
Głos nieco dumny, że jestem już rzeczywiście uczniem w mundurze. I taki słodki, taki słodki.
Hej, tam w lesie przy dolinie, hej, tam w lesie przy dolinie se robi, na kalinie se robi, na kalinie. Jeszcze se na jaworze, jeszcze se na jaworze, tam mój Jaś w polu orze, tam mój Jaś w polu orze. Tam Kasieńka wołki pasła, tam Kasieńka wołki pasła, a z nią ciemno nocka zaszła, a z nią ciemno nocka zaszła. Pasła, Pasła po kubie pasła, pasła po kubie, przysła do dōm, wōłkōw niy ma, przysła do dōm, wōłkōw niy ma. A któż by mi wōłki znalŏz? A któż by mi wōłki znalŏz, dałabym mu buzi zarŏz, dałabym mu buzi zarŏz.
Pamiętam, jak raz po śmierci ojca przyjechałem do Kielc i poszedłem piechotą, aby odwiedzić swoje strony, do Ciekot. Siedziałem na górze Radostowej, skąd widać było całe kącisko, niegdyś nasze. Nie mogłem pojąć, że w tym starym, opuszczonym, zeszczerniałym dachem dworze mieszka kto inny, że te drogi żółtawe, kręte, kamieniste, to nie moje drogi. Tamta wieś to mojej duszy cząstka do tej chwili.
W Szwajcarii, gdy Stefan Żeromski był bibliotekarzem w Muzeum Polskim w Rapperswilu, przyjaciel z lat kieleckich zajrzał mu przez ramię zaciekawiony, który to z alpejskich szczytów urzekł pędzlem żeromskiego malarza. Lecz była to Łysica, bo tylko ona leżała w pejzażu jego serca.
Oj, gdzie spojrzę, tam dojrzę, oj, wszędzie góry, doły. Oj, spojrzę ku Łysicy, oj, to mi świat wesoły. Oj, spojrzę ku Łysicy, oj, to mi świat wesoły. Oj, Łysico, Łysico, oj, stoisz jak ta pani. Oj, kto cię raz zobaczy, oj, ten cię nie pogani. Oj, kto cię raz zobaczy, oj, ten cię nie pogani. Oj, Łysico, Łysico, są w tobie minerały. Oj, kto cię Raz odwiedzi, oj, pamięta rok cały. Oj, kto cię raz odwiedzi, oj, pamięta rok cały.
Słowa tej piosenki napisała pani Maria Cedro-Biskupowa z Wilkowa, imienniczka bohatera Popiołów, bo nazwiska swych bohaterów czerpał Żeromski od chłopów świętokrzyskich, naszych pradziadów.
Michta. Gała.
Radek.
Durlik.
Boś. Zych.
Maria Cedro poświęca Żeromskiemu ten piękny wiersz.
Swe lata młodzieńcze w Ciekotach spędziłeś, te same tu łąki i kwiaty, i olchy nad rzeką, gdzie ryby łowiłeś, ty tylko odszedłeś za świat.
Ciebie czar tej góry unosił w przestworza. To wszystko, co w cieniu swym kryje, że Puszcza Jodłowa jest święta i Boża. Twe słowa pisane, niczyje.
Tej ziemi zostałeś na wieki rycerzem, bo pisząc tom o niej wspaniały, zdobyłeś swą sławę piórem, nie orężem. Dziś za to cię kocha kraj cały.
To Jodłowa, osiedle Żeromskiego, potrafił ukoić człowieka każdego. Potrafił ukoić człowieka każdego. Nie starać, nie wyrostka, zaskrzypi, zażyta, jak pięknie to boska. Zaskrzypi, zażyta, jak pięknie to boska. Należy do doliny Wilkowa, on odszedł jak piękny, na górze Bukowa. On odszedł jak piękny, na górze Bukowa. W jakim kamieniu lub w jakiej dolinie,
w zamku i ruinach,
w zamku Bodzęcinie, w zamku i ruinach, w zamku
Ach, gdyby tam stanęła szkoła, gdybym ja tam mógł osiąść, ale tam żadnych szkół nie ma. O oświato, przybądź, o oświato, zstępuj do nich, ratuj nas, zbaw nas. Wierzę w ciebie, wierzę, że gdy cię poznają, uczczą Kościuszkę i Mickiewicza, oni jedni wypłacą się macoszej ojczyźnie sercem synowskim.
W Przedwiośniu, w marzeniu o szklanych domach, taką bohater widzi szkołę polską.
Widziałem szkołę wiejską zbudowaną według nowych planów. Były tam sale tak piękne, że każde dziecko biegło do nich z najżywszą uciechą. Były tam kąpiele, kuchnia, jadłodajna, izba koncertowa i kinematograficzna.
Słońce zaszło za wysokie góry, poszły za nim wszystkie kury. A przepiórki w gręcu się krzykają, bo przed nocą z woreczek stukają. A przepiórki w gręcu się krzykają, bo przed nocą z woreczek stukają. Choć te wolne podwoje sypiają, to te nasze wodnik uciekają. By je gonić, tak już wolą, uciekają, choć ludzki wolą. By je gonić, tak już wolą, uciekają, choć ludzki wolą.
I oto 1 września 1987 roku, 35 lat temu, otworzyła gościnnie swe bramy piękna szkoła jak z marzeń Żeromskiego. Stało się to staraniem naszych rodzin, oddających działki pod budowę szkoły, naszych przyjaciół z Kielc i Warszawy. I nasza szkoła została najpiękniejszym pomnikiem Stefana Żeromskiego w jego najściślejszej. Inicjatorką budowy szkoły pomnika Stefana Żeromskiego w krainie jego dzieciństwa była pisarka Barbara Wachowicz, oddany przyjaciel naszej szkoły. Pani Barbara Wachowicz uczestniczyła we wszystkich ważniejszych wydarzeniach naszej społeczności od samego początku, to jest od założenia Komitetu Budowy Szkoły aż do ostatniego 30. jubileuszu. W naszym programie przytaczamy fragmenty jej książki „Ciebie jedną kocham”, której bohaterami są okoliczni mieszkańcy i uczniowie szkoły.
Nazywam się Natalia Łakomiec i uczę się w szkole podstawowej imienia Stefana Żeromskiego w Małocicach Scholasterach. Nasza szkoła jest bardzo ładna, widna, przestronna, kolorowa. Panuje w niej ciepła i sympatyczna atmosfera. Nauczyciele i pan dyrektor zawsze pomagają uczniom. Starają się, by nikt z nas nie wyszedł ze szkoły smutny, lecz zawsze pełen radości i uśmiechu. Dumna jestem z tego, że chodzę do szkoły, której patronem jest Stefan Żeromski, bo jest mi on bardzo bliski.
Nazywam się Rafał Koza. Mieszkańcy naszej wsi mówią, że mój dziadek Stanisław zbudował połowę szkoły. Wszyscy mieszkańcy pragnęli, aby szkoła wreszcie została zbudowana. Wystarczyło tylko trochę ochoty i wiary. Gdy po kilku latach ówczesne władze gminy chciały naszą szkołę zlikwidować, wszyscy powiedzieli nie. Z panią Elżbietą Jamroń przygotowaliśmy program, który ukazał się w telewizji. I od tamtej pory nie było już słychać o likwidacji naszej pięknej szkoły. Jestem dumny, że chodzę do niej. Na pewno wiele dzieci z całej Polski chciałoby się w niej uczyć.
Nazywam się Zuzia Chrabąszcz i napisałam wiersz. Kiedyś zwykłe tu było pole, nikt nawet nie myślał o takiej szkole. Być może rosnące tu zboże wiedziało, co powstać tu może. Powstał budynek okazały, dla wieszcza naszego chwały. Dziś jest wielką chlubą okolicy, z jego tarasu przepiękny widok ku Łysicy, gdzie ona, jak wulkan stojąca, w kierunku ciekot wiatrem wiejąca, powtarza często te słowa: jam zawsze wasza Puszcza Jodłowa.
Świętokrzyskie góry wyższe, magnesowe Świętokrzyskie górach jest powietrze zdrowe. Świętokrzyskie góry w sobie magnes mają i wszystkie narody do siebie ściągają. Świętokrzyskie góry w sobie magnes mają i wszystkie narody do siebie ściągają. Świętokrzyskich górach są cierniste drogi, skały kamieniste i krzyżowe drogi. Świętokrzyskie góry w sobie magnes mają i wszystkie narody do siebie ściągają. Świętokrzyskie góry w sobie magnes mają i wszystkie narody do siebie ściągają.
Myślałem kiedyś, siedząc obok budującego się domu, Jakie by to było dobro wznosić dla siebie i swych drogich drewniany dom, gdzie się będzie żyć, gdzie będą się mieściły dobre i złe myśli, smutki, radości. Dom jest dla człowieka jakby częścią jego istoty.
I taki dom stanął na Żeromszczyźnie. To zasługa wójta Włodzimierza Korody i dyrektora naszej szkoły Tomasza Lato. Pan Lato jest teraz wójtem, ale nigdy o naszej szkole nie zapomina. Powiedzieli obaj: dworek, ostoja tradycji i swojskości, pokoju i bohaterstwa. To polski dom. Zbudujemy dom, o jakim marzył autor Przedwiośnia. I zbudowali.
Każda trudna i ciężka praca mierzy się w mojej wyobraźni na wysokość Góry Radostowej. Jestem oto u jej podnóża w Leszczynach, w Mąkocicach, w Bęczkowie. Jestem niedaleko wierzchołka. Jestem na szczycie. Widzę już mój kres i mój cel. Rodzinny dom.
A my, uczniowie szkoły imienia Stefana Żeromskiego, powtarzamy dziś jego słowa jako przysięgę.
Miłości ziemi rodzinnej.
Miłości rodaków.
Miłości wszystkiego, co polskie.
Stój zawsze przy mnie.
I nie opuść mnie nigdy. Nie opuść nas nigdy.
Bądź pozdrowiona, przenajdroższa ziemio nasza, którą czciliśmy miłością, gdyś była pod otchłaniami wód niewoli. Bądź pozdrowiona w sercu pokolenia, co się jeszcze morduje i cierpi, i w sercu przyszłych, szczęśliwych i radosnych.
I starzy, i młodzi, razem zaśpiewajmy, bo tak się godzi. O starej swej ziemi tej, świętokrzyskiej jedynej. O starej swej ziemi tej, świętokrzyskiej jedynej. Ziemio nasza, ziemio ukochano, najpiękniejsza ziemio, wszystkich ziem wybraną. O starej ziemi tej, świętokrzyskiej jedynej. Pokłon starej ziemi tej, świętokrzyskiej jedynej.